Witajcie serdecznie w niedzielne popołudnie. Dziś zaczynamy serię z waszymi kuponami. Cały czas możecie mi wysyłać wasze kupony, czy to wygrane, czy z jednym pechowym błędem, czy jakiekolwiek inne, którymi chcielibyście się podzielić. Co niedzielę będzie taki odmurzający odcinek właśnie z kuponami widzów. Kupony wysyłać możecie na fanpage, który jest oczywiście w opisie filmu na dole. Na dziś wybrałem pięć sympatycznych kuponów. Polecam oglądać na full screenie, żeby dobrze widzieć tasiemki. Numer pięć to kupon od Tomka. Można tu powiedzieć, że typowo pograne pewniaczki i zrobiło się ładne dwieście złotych profitu. Numer cztery to dubelek od Patryka. Wygrana Barcelony z Eibarem na wyjeździe i powyżej dwie i pół bramki. Skończyło się tam zero do czterech. I do tego Roma, która wygrała jeden do zera z Cagliari. Numer trzy to pierwsza z tasiemek. Tym razem kupon od Jacka. siedem zdarzeń, kurs łączny dziewięćdziesiąt trzy i pewnie nieco żal i smutek, że zagrane tylko za dwa złote. Pięknie wyłapany remis w meczu Mainz-Köln po kursie trzy dwadzieścia. Elegancja, gratuluję. Druga i ostatnia taśma w tym odcinku to kupon od Jakuba. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to polecam odpalić full screena. jedenaście zdarzeń, kurs łączny dwieście siedemdziesiąt jeden. Pięknie wyselekcjonowane mecze. Dajcie mu łapkę w górę, bo ta taśma naprawdę na to zasługuje. Dzisiejszy numer jeden jak dla mnie to kuponik Macieja i mega sympatyczne osiemset pięćdziesiąt złotych zysku. cztery zdarzenia, sto pięćdziesiąt złotych wkładu i zeszła niedziela była z pewnością bardzo miła. Piąteczka dla wszystkich, którzy ogrywają buka, pochwalcie się, ślijcie kupony na fanpage i za tydzień drugi odcinek. Tymczasem nie zapomnij też o subskrypcji. No to co? Piąteczka, ziomeczki.